FundacjaMiasto oferuje przygotowanie raportu rocznego o stanie gminy. Raport roczny jest to dokument obowiązkowy. Każdego roku wójt, burmistrz, prezydent taki dokument musi przygotować i do końca maja przedłożyć go Radzie Gminy. My jako FundacjaMiasto pomagamy gminom zainteresowanym w przygotowaniu takiego dokumentu, ponieważ forma, forma jest dobrowolna takiego, publikowania takiego dokumentu. FundacjaMiasto przygotowuje go w formie strony internetowej. Dzięki temu oprócz treści merytorycznych, wymaganych treści merytorycznych, możemy również tam zamieszczać zdjęcia, grafiki oraz filmy, co czyni go bardziej atrakcyjnym, szczególnie jako narzędzie komunikacji z mieszkańcami. Włodarze gmin mogą zainteresować swoich mieszkańców tym, co dzieje się na obszarze ich gminy. Mieszkańcy chętniej zapoznają się z tym, co faktycznie się dzieje. Dzięki temu jest też większa identyfikacja mieszkańców z ich społecznościami lokalnymi. Obecnie FundacjaMiasto współpracuje z czterdziestoma gminami, z około czterdziestoma gminami. Teraz jesienią jest najlepszy czas na to, żeby zdecydować, czy chcielibyście Państwo podjąć z nami współpracę na przyszły rok. Zapraszamy bardzo serdecznie. Wszelkie informacje odnośnie jak z nami nawiązać współpracę są zamieszczone na naszej stronie fundacja miasto kropka p l. Zapraszamy do kontaktu.